Kurczę, miniaturkę trzeba zmienić.
Z C S jakąś.
No tylko znajdź ją.
A będziesz grał w G T A dzisiaj?
Hmm?
Będziesz grał w G T A? A kiedy przerabiasz B M K? Masz jeszcze? Mogę? Chcesz trochę? No trochę. Ale jesteś wiesz, brat. A sobie idę po chipsy. Mm. Chcesz chipsy ostre? To co wczoraj kupiłeś? Czemu? Czemu nie chcesz jeść?
No ja. Nie chcę mi się.
Hmm? Mogę iść. Hmm? Na pewno? Bartek, zdecyduj się. Na milion procent nie chcesz?
No.
Nie żałuj. Czemu nikt nie ma? Masz długie reklamy.
A jest jedna osoba. To my. No my mówię, nie? My. Czy ja? Ty. My. Powinny być dwie osoby, bo jeszcze ja. No i jedna osoba pisała, że oszuści. A niech okaże się, że nie... A miałeś jakieś takiego live'a, że nikt nie przyszedł? A ile, a ile czekałeś? Co? A mówiłeś, że będzie live, bo ty tak niespodziewanie robisz te live'y.
Co?
Ty nie... Grasz sobie? Pokaż jak się bronię. Chcesz coś? Uuu. Skąd ty go masz? Zamieniłeś pewnie, nie? Uuu, co? A skąd ty masz takie bronie? Dasz mi go?
Nie.
A jakiegoś mi dasz?
Nie.
Aha. Ania.
Siema, Beluga Cat.
A czemu jest jedna osoba? Pokazuję najlepiej. Elo się z bratem. A ty znasz swoich widzów wszystkich?
Nie.
A ty kupi różne, nie? Znaczy ogólnie nazwę.
Czemu tak późno? No bo tak wyszło, kurde, tak nie było weny.
Patrz, auto naprawiał.
Wczoraj miał być też live, ale nie wyszło tak, mi się nie chciało.
Bo auto naprawiał. Auto naprawiał.
No i dzisiaj, no co za gówno.
Czemu ty wychodzisz?
A za to dzisiaj odcinek nagrałem do was fajny chyba.
Bo ja wiem jaki.
Jaki?
No ten tu?
No, ze sprzętu nowego.
Fajny, wiecie, zajebisty. Ja sobie kupię na komunie.
Idziesz po mleko?
Taki sam.
Już byłem, już zjadłem przed chwilą mleko. <laughs> Spotka mi. Ale coś by się jeszcze zjadło, kurde.
Chipsy? No czemu on nie chce chipsów?
Coś takiego fest.
To chcesz chipsy? Maka może sobie do maka kup.
No. Gdzie koska? Koska zaraz w ręce cały czas.
Kostka, jaka kostka, o co chodzi? Ale ty wiesz, że z kimś grasz? Dobra, graj.
To ty jesteś Beluga Cat?
Nie. A gdzie jesteś? Nie wiem, kto to jest.
Twój stary.
Ja nie wiem, nie wiem. Nie wiem, kto to jest.
Na pewno spierdolę. <laughs>
Au.
U, i, u. Polak?
Shadow, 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 jak kojarzę shadowka.
A czemu gra z nim? Bez sensu. Ej, tylko grałem raz, dwa, trzy.
Będą dwa sprzęty na jednym odcinku nowe.
A co jeszcze ten? Aha, to dobra.
Także pokrzam. Siema, Kubik. Siema. Masz live?
Masz broń ładna.
Tyn, tyn.
Słyszysz? Nie chciałbyś może mi dać podarować jednej?
Nie, raczej.
Czemu nie? Dawaj. Ej, mi się to broń, ja ją lubię. Ja ją umiem, ja, ja ją umiem strzelać, nie? Bo ja mam taką samą. No ja umiem strzelać, Jezu, ja ją kocham. Ej, a to nie jest taka, co ja mam?
Nie wiem, jaką ty masz.
No, w prawdziwym życiu.
Aha.
Taka podobna, nie? Co jednak?
Co ja pier, twoja mama? To jest... <laughs>
No.
Bum, bum, burum, bum.
No, co? No to teraz się... Uuu. O, jest stary.
Ja słaby. Oj tam.
Dobra, graj.
A to ty grasz ze mną teraz? Z... Ale tam nie grałem sobie w C S G O. A wiecie, to jest jak zjazd na rowerze, tego się nie zapomina.
No bardzo dobrze. No ale dobra.
Człowieku. Oj.
Jeszcze nie Sobie możesz nacisnąć B i możesz sobie brać broń.
Nie no, masakra. <laughs>
Ładny. A ile kosztował ten nóż drogi był? Pytam się, czy był drogi. Haha.
No co jest, kurde. Ale cicho jesteś.
No widzisz?
A. Ty, no nie idzie.
Umiesz grać. Broń.
Oj. Nie no.
I own million.
Wiesz, że przyszedł ktoś nowy?
O Jezus Maria, nie umiem strzelać.
No, bo dawno nie grałeś.
<laughs>
To weź jakiś lepszy nóż. Nie wiesz.
Nawaja.
Ładny ten nóż.
Dobra, idź po te chipsy.
To mam cię gdzieś.
Co?
To mam cię gdzieś. Chciałem wcześniej. Zapisał się.
Siemano, ale witam J Star Fox.
Człowieku, ty nie umiesz się zastanawiać wcześniej. Ja pier... Będę łaził dziesięć razy. Po chipsy, bo sobie zażyczył. Książę.
Oj. Siema. Co? No.
Mógłby powiedzieć, że, powiedzieć, że mam.
Prank na młodym. Bang, bang i gangsterek bang. Śpiewaj ze mną muzykę snu.
Co? Wstanę!
A ty jutro idziesz do szkoły?
E. Do babci.
A gdzie? Mhm.
Jedz sobie, jedz. Ja ci do mordy? Ma.
I ogólnie jak jecie chipsy, to bierzecie jednego do buzi czy więcej? Bo mi jeden tak jakoś tak... Lepiej mi się jak włożę więcej.
Dwa z dziesięć.
Ale chciałbym być taki dobry jak Bartek. Wiecie, widzowie?
Ś, jaka ranga palu? Palu, taka ranga. Yy, takie, tu, ej widzisz, widzisz, tylko teraz gram na nie prime akurat, bo tu ziomek nie ma, ale...
Wiesz, że ja mam tak z mamą, nie?
Ale no, więcej wiadomo. No i bardzo dobrze.
Ej. Wiesz, że mam tak z mamą. A jakie ci, a ja, widzowie, jakie chipsy lubicie? Ja najbardziej lubię te y, y, solone te naczosy. Y, jakie? Serowe naczosy. O tak? A ty jakie najbardziej lubisz wąski?
Dawaj prime.
Czyli? Jakie lubisz chipsy?
Paprykowe, cebulowe, ser cebula.
A wy widzowie jakie lubicie? Napisali?
Cebula. Ostra papryka oddaję.
A my jemy ostrą paprykę właśnie.
Ja dawno nie jadłem lejsów paprykowych, tych czerwonych.
To jadłem.
One są też... Oj, no dojebane.
Ej, widzowie, mam do was pytanie.
<laughs>
A jadliście kiedyś chipsy K F C? K F C? Bo jadłem kurczaki, te, te, te smak tych kurczaków. Napiszcie tak albo nie. Bo ja jadłem, dobre są. A masz dużo hajsu. Jadliście czy nie? Napisali?
Ale jestem głupi.
To jesteś głupi.
No nie trafiłem.
Ja każdego nie trafiam.
Takiego banalnego tej...
A ja, a ja gram na tak, takiej mapie pustynnej. Siema. Jak, siema.
Siema wózek widłowy.
A jak gram na takiej mapie tej pustynnej, są te auta, to zawsze jak jestem tym takim jakby wojskowym, nie? To jest taki strój wojskowy, to Bartek aż się dziwi, że jak strzelam w głowy, nie?
Oj.
Bo jeszcze ja strzelam dobrze w głowy.
No chyba. Ojej. O kurde. Było.
Ty, ty, ty.
Psychotnik. dwadzieścia pięć złotych.
No dużo dwadzieścia pięć złotych.
Spóźnionego wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy. Udanego streamka i by
Siema, Waczak.
A ile najwięcej dostałeś?
drewna nie było podczas strzelania.
Młody ma dziesięć lat w tym roku. Yy, dzięki, Psychotnik, mega bardzo dzięki. I też smacznego jajka życzę. I ten.
A, i, a ile najwięcej dostałeś hajsu?
A drewno się tu trochę wleczy za jakiś czas.
Słyszysz? Ile dostałeś najwięcej hajsu? Aha.
No nie wiem ile jednorazowo. W sumie.
Ale...
Dzięki, Psychotnik Fest. Kto? No ty się zesraj. Bo mówisz ty.
Widziałem go.
Ole lupa.
Weź zrij te chipsy, chciałeś...
Rip Sławki. No i o to chodzi. Nie? <laughs> O, Psychotnik.
Chciałeś chipsy i nie jeździć. A ma ładną A W P, zobacz.
Ty, ty wbiłeś pierwszy raz, czy ty, ty oglądasz mnie tu kiedyś? A ja dziękuję, graj dalej. <laughs> Bo cię tak nie kojarzę w sumie, ja...
Słyszysz? Ej.
Co?
Żryj te chipsy, jak chciałeś. Ty jesteś głuchy?
Ja? Nie, Psychotnik, ale ty, ty Palu też chyba, nie? Nie, czekaj, ty nie wiem Palu w sumie. Chyba tak. Jeszcze się pytałeś jaka ranga? Pierwszy raz chodzę i daję prezenty. Aha. To czekaj, odpalę jeszcze raz live'a. Chcesz dać może prezent do młodego jakiś? <laughs> Ja no. Czekaj.
Możecie mi dać jakiegoś skina do C S a.
O, ale lipa tej. Co to było?
Będziesz żarł te chipsy? Żryj te chipsy. Ja pi- Żryj chipsy. Ale mnie słucha.
Dawaj Next Prime, niedawno nie było.
Będziesz żarł te chipsy? Bartek!
No będę ja, człowieku. A uciekną?
Hmm?
<laughs> Zgrywałem się tylko, moi drodzy. O.
Jak ty to robisz?
Magic. U.
No nie rób tak, świnio.
Owa.
Pokażę to ja.
Jakaś świnia.
No bo nie będę tu z tymi palcami grał.
Ojeju.
He?
Ojeju.
Ojeju.
Mm. Ej, a mój pistolet jest trochę podobny do kałacha, nie? A nie z kałachem.
No. Ogólnie szukam mniejszych youtuberów C S, ale wydaje się spoko, to zostawię szybko, może kiedyś zagramy ranga szeryf aktualnie tak na przyszłość. Yy, ja miałem Lema na skrzydłowym. I <laughs> nie wiem, jak do tego doszło, że mam Golda trzy.
Dlaczego się cieszysz? To ja mam jedną odznakę i jedną drugą. Ja mam jakąś rangę?
Hmm, jakąś tam miałeś, ale... Oh yeah. Tyrydyry.
To się da ogląda?
Dzięki za subka. Subka, subika.
Aha, super. A grzybek fajnie sobie. Idę po Pepsi. Co? A co jeszcze lepiej?
<laughs> Siemano. Bartek Banzyra. Siemano. Ogólnie to pamiętajcie, że w kwietniu filmy co dwa dni. Dobra, siemano Polu. O, kosa wleciała, no już jakiś czas temu w sumie.
Się tylko?
O.
No, hmm? O, fajnie. Ej, to jest, ty nie masz. A, wiem, co mówisz. I ty nie masz takiego pistoletu, co miałeś w tamtym?
No i elo.
Siema, kropka, krok, dawaj Prime. Please. No ja właśnie myślałem, że gramy Prime, ale że ty nie masz Prime, ale... No ale jednak masz Prime. <laughs>
O Jezu, to... Nie.
Beluga Cat jesteś, czy nie? Będzie jeszcze okazja, kropka, krok.
Mm. Ja idę po swój fotel.
Oho.
No bo mi się nie chce siedzieć na tym.
Nie.
Nie.
Potem wyjeżdżasz.
Co?
A potem będziesz wyjeżdżał pięć godzin.
Mm.
Jasny gwint, muszę tu poodkurzać jutro. Dobra, daję lajki, spadam na naura, bo mam lagi. Hmm?
No co robi?
Trzymaj.
No to połóż. Tak jest. Tak się oba weź mu odjeb. Patrz, patrz, patrz.
Wow.
S S U? Nie.
Patrz, tu masz taką kropkę. Dużą. Czemu ma taką dużą?
Nie wiem.
No właśnie. Wiesz co, kup. Bo ja masz hajsu, mogę sobie kupić A W P.
Nie mogłem.
Czemu?
No bo nie miałem tyle kasy.
A jak miałeś? Ile masz?
A nie widzisz, ile mam?
Brawo. A dawno też nie grałem w C S. A to się nazywa tłumik, nie?
No zależy, o co ci chodzi. Co?
Mi się zrobiło gorąco. No weź sobie kup coś. Jakiś porządny broń.
Mhm.
Aha, kałacha kupię. Kałach jest taki sam. Nie lubię kałacha. Mm. O, przepraszam. O, o, przepraszam. Nie chciałem. Ale musiałem. Uuu. A wiesz, że mojego kolegi tata jechał do wojska?
Um.
Skąd wiesz?
Bo mi mówił twój kolega.
No tak, mhm, na pewno. Bo ja mam sąsiada, który mam... A koło sąsiada mam trzech kolegów. To razem ze mną do klasy.